Głos nadziei na każdy dzień. Jezus i Natanael. Rzecze mu Natanael: skąd mnie znasz? Odpowiedział mu Jezus i rzekł: zanim cię zawołał Filip, widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym. Ewangelia Jana, rozdział 1, werset 48. Jezus podchodził do każdego człowieka, którego spotykał, w określony, specyficzny sposób. Czytał w sercu i tak kierował rozmową, by zyskać zaufanie i akceptację. Oto stał przed nim Natanael, człowiek o wyjątkowym uduchowieniu. Choć jako mieszkaniec Kany Galilejskiej żywił uprzedzenia do mieszkańców pobliskiego Nazaretu, to jednak szukał Bożej sprawiedliwości. Kiedy Jezus zobaczył, że nadchodzi, wypowiedział słowa szczerego uznania: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Werset 47. Jezus dostrzegł w Natanaelu coś więcej niż pochodzenie od Abrahama, serce poświęcone Bogu i czyste uczucia. W jaki sposób Jezus zamierzał tego szczerego, gorliwego człowieka zaznajomić ze sobą i swoją misją? Otóż nawiązał do miejsca, które było dla niego szczególnym miejscem, pod drzewem figowym. Tam udawał się Natanael, by w samotności, w tajemnicy przed wszystkimi modlić się, prosząc Boga o przyjście Mesjasza i Jego królestwa. To wystarczyło. Natanael natychmiast odrzucił na bok wszelkie uprzedzenia i przyjął Jezusa z Nazaretu jako Mesjasza. Mistrzu, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Werset 49. Gdyby Jezus chciał objawić się dzisiaj Tobie lub mnie, czy nawiązałby do naszych drzew figowych? Czy mamy takie szczególne miejsca modlitwy? Co jest dla nas cenniejsze? Miejsce pod drzewem figowym czy miejsce przed telewizorem? Kiedy studiujemy Ewangelię Jana, zauważamy opisy spotkań różnych ludzi z Jezusem. Żaden z nich nie jest tak krótki jak ten. Niektórzy potrzebowali długiej rozmowy, a nawet i wtedy nie podjęli zdecydowanych kroków, by pójść za Jezusem. Jednak Natanael żył blisko Boga. Nie modlił się ostentacyjnie na rogach ulic, ale szukał Boga w odosobnieniu pod drzewem figowym. Te chwile cichej łączności z Bogiem odmieniły Natanaela i ukształtowały go na podobieństwo Boże, przygotowując na objawienie Mesjasza, które Bóg dla niego zaplanował. Bóg szuka dzisiaj Natanaelów. Kościół ich potrzebuje. Świat ich potrzebuje. Tacy ludzie bowiem najchętniej słuchają Bożego poselstwa i przyjmują je. William Johnson.